Jednym z najważniejszych akwenów do prowadzenia jakichkolwiek operacji wojennych na morzu pozostaje od czasów starożytności Morze Śródziemne. Znaczenie Morza Śródziemnego dla flot światowych nie zmalało nawet podczas pierwszej wojny światowej, gdy przez niedawno otwarty kanał Sueski przechodziło dziewięćdziesiąt dziewięć procent brytyjskiego zapotrzebowania na jutę, siedemdziesiąt pięć procent zapotrzebowania na ryż, siedemdziesiąt trzy procent zapotrzebowania na konopie, siedemdziesiąt procent zapotrzebowania na wełnę, sześćdziesiąt pięć procent zapotrzebowania na benzynę, pięćdziesiąt dwa procent zapotrzebowania na mangan i pięćdziesiąt jeden procent zapotrzebowania na gumę. Morze Śródziemne obsługiwało nie tylko dostawy do Wielkiej Brytanii, ale także dostawy surowców i zaopatrzenia dla Włoch, a także częściowo dla Francji, która również posiadała kolonie w Afryce i to właśnie przez Morze Śródziemne można było najszybciej przerzucać towary i ludzi na trasie Marsylia-Algier. Jednym słowem, Morze Śródziemne pozostawało jednym z najważniejszych akwenów dla sił zbrojnych albo raczej dla gospodarki aliantów. Dlatego też Niemcy bardzo szybko zainteresowali się prowadzeniem na tym akwenie działań wojennych, ale nie tylko na tym, również na Morzu Czarnym, o czym dzisiaj szerzej. Początkowo przewidywano, że operacje na Morzu Śródziemnym będą realizowane przez austro-węgierskie okręty podwodne, które częściowo jeszcze przed wybuchem wojny zostały zakupione w niemieckich stoczniach. Ale cesarsko-królewska marynarka wojenna była, jak to się zwykło ją nazywać, niewolnicą Adriatyku. W tych warunkach w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, gdy Włochy, które formalnie pozostawały w sojuszu z Niemcami, ale nadal nie były gotowe do podjęcia jednoznacznej decyzji, jednoznacznej deklaracji, czy będą walczyły w tej wojnie po stronie Niemiec, czy może jednak po stronie aliantów, co kiedyś ktoś wytłumaczył mi tym, że Włochy miały stosunkowo słabą flotę i stosunkowo długie wybrzeże, więc obawiały się floty brytyjskiej. No więc w tych warunkach niemieckie dowództwo postanowiło skierować na Morze Śródziemne własne okręty podwodne, które powinny otrzymać daleko idące wsparcie przynajmniej z dwóch kierunków. Pierwszym takim kierunkiem powinny być Austro-Węgry, które odnosiły sukcesy w walkach przeciwko Serbom i Czarnogórcom. To zaś gwarantowało, przynajmniej tymczasowe, utrzymanie tych baz adriatyckich.
Drugim kierunkiem, który miał szczególnie duże znaczenie dla marynarki niemieckiej, było Imperium Osmańskie, które dysponowało bardzo długim wybrzeżem, na którym rozmieszczone były liczne porty. Jednocześnie floty podwodne obu państw nie przedstawiały większej wartości. W przypadku Austro-Węgier, które miały liczne bazy, gdzie niemieckie uboty mogłyby uzupełniać paliwo, amunicję, a także zapasy słodkiej wody i żywności, największym problemem był zasięg okrętów podwodnych wykorzystywanych przez marynarkę austro-węgierską. Ponadto nastawienie floty cesarsko-królewskiej było wybitnie defensywne. Dowódca tamtejszej floty, admirał Anton Haus, pomimo licznych namów ze strony dowództwa niemieckiego, nie zgodził się posłać na morze ani jednego ze swoich okrętów. Również Turcja praktycznie nie dysponowała okrętami podwodnymi. Wprawdzie na stanie tamtejszej floty były dwa okręty podwodne, Abdul Majid i Abdul Hamid, ale były to okręty liczące sobie około trzydziestu lat. Jednostki te były zbudowane w brytyjskich stoczniach, które to stocznie nie słynęły z budowania okrętów podwodnych. W tych warunkach dwa tureckie okręty nie nadawały się do prowadzenia jakichkolwiek operacji morskich i po prostu stały sobie w porcie, przy okazji nieźle wyglądając. W tych warunkach niemieckie dowództwo zadecydowało o posłaniu na nowy akwen kilku dużych okrętów podwodnych, które miały niepostrzeżenie przejść przez cieśninę gibraltarską, a następnie skierować się do portu Pula, gdzie Niemcy zdołali już dostarczyć kilka mniejszych jednostek, które po rozmontowaniu dało się przewieźć lądem do miejsca przeznaczenia. Część owych niewielkich okrętów została następnie skierowana do Turcji, skąd prowadziły działania bojowe. Znaczna część niemieckich okrętów podwodnych została w ogóle wcielona do floty austro-węgierskiej. Ostatecznie Niemcy skierowali na Morze Śródziemne okręty typu U B oraz podwodne stawiacze min typu U C. Do pierwszej kategorii zaliczało się sześć okrętów. Były to U B jeden, trzy, siedem, osiem, czternaście oraz piętnaście. Natomiast jeśli chodzi o jednostki klasy U C, były to U C dwanaście, trzynaście, czternaście i piętnaście. Okręty U B siedem i U B osiem przez ponad miesiąc musiały czekać, aż zostaną ponownie zmontowane. Generalnie jednostki tej klasy nie powalały zarówno pod względem zasięgu, około tysiąca dwustu mil morskich na powierzchni i sześćdziesięciu pięciu mil morskich pod wodą, jak również pod względem innych osiągów. Były to stosunkowo niewielkie okręty, co doskonale widać na przykładzie naszego dzisiejszego de facto głównego bohatera, czyli okrętu podwodnego U B osiem.
Jednostka ta została zamówiona piętnastego października tysiąc dziewięćset czternastego roku, czwartego grudnia tysiąc dziewięćset czternastego roku położono stępkę. Ponieważ okręt nie był jeszcze skończony, to poszczególne elementy załadowano na wagony kolejowe i przewieziono do bazy morskiej Pula, gdzie zamierzano go zmontować, po czym przekazać austro-węgierskiej marynarce wojennej. Ostatecznie jednak Austriacy ze względu na słabe osiągi tych jednostek nie zgodzili się na podobny układ. Okręt wykonał w sumie czternaście patroli pod niemiecką banderą i trochę pod banderą bułgarską, o czym później. Jego wyporność to sto dwadzieścia siedem ton na powierzchni i sto czterdzieści dwie tony w zanurzeniu. U B osiem miał dwadzieścia osiem i jedną dziesiątą metra długości, był w stanie rozpędzić się na powierzchni do sześciu i czterdziestu siedmiu setnych węzła, a w zanurzeniu do pięciu i pięćdziesięciu jeden setnych węzła. Okręt można było zanurzyć na maksymalnie pięćdziesiąt metrów, a jego uzbrojenie składało się z dwóch wyrzutni torped i jednego karabinu maszynowego. Natomiast niewątpliwą zaletą był krótki czas zanurzenia, wynoszący zaledwie trzydzieści trzy sekundy. Natomiast okręty klasy U C mogły przewozić na swoich pokładach do ośmiu ton zaopatrzenia, stąd często wykorzystywano je jako jednostki transportowe. Kolejny problem stanowiły załogi, ponieważ Niemcy wychodzili z założenia, że personel austro-węgierski wymaga doszkolenia, to albo sami obsadzali wszystkie okręty, które formalnie pływały pod austro-węgierską banderą, albo wystawiano załogi mieszane. Tak czy inaczej, pierwszym okrętem podwodnym, który miał przeprowadzić patrol bojowy na Morzu Śródziemnym, a dokładniej na Morzu Jońskim, był U B osiem, w służbie austro-węgierskiej znany jako U osiem, jednakże ta służba pod banderą czy pod dowództwem Austro-Węgier trwała bardzo krótko. Dotarcie okrętu do rejonu patrolowania było dość złożonym procesem, ponieważ dla oszczędzenia czasu i paliwa zdecydowano, że pokona on przynajmniej część drogi na holu za krążownikiem Nawara, który odprowadzi U-boota w pobliże wyspy Sapienza. Zespół złożony z U-boota i krążownika wyszedł w morze drugiego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Po drodze obie jednostki zaliczyły jeszcze postój w bazie Palazzo, gdzie przeprowadzono drobne prace charakteryzacyjne przy krążowniku Novara, który teraz wyglądał jak jeden z wielu nie rzucających się w oczy parowców, które kręciły się po Morzu Śródziemnym. W nocy obie jednostki przedostały się przez cieśninę Otranto. szóstego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku, gdy oba okręty znajdowały się niedaleko Kefalonii, dostrzeżono grupę francuskich niszczycieli, nazywanych wówczas kontrtorpedowcami, ponieważ zasadniczym przeznaczeniem okrętów tej klasy było wówczas zwalczanie torpedowców.
Okręt U B osiem został zwolniony z holu i pośpiesznie się zanurzył, podczas gdy Novara rzuciła się do ucieczki i trzeba przyznać, że krążownikowi udało się uciec przed Francuzami. Następne dwa dni upłynęły spokojnie, a dowodzący okrętem U B osiem Oberleutnant zu See Ernst Voigt miał dość czasu, by przyzwyczaić się do tego, że nie towarzyszy mu wielki okręt. ósmego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku wydawało się, że szczęście przestało sprzyjać załodze okrętu U B osiem, który nagle zaczął nabierać wodę na rufie. Znajdującym się na pokładzie okrętu ludziom udało się częściowo zamknąć właz, po czym dowódca okrętu nakazał uszczelnienie wewnętrznego włazu do sterowni i napełnienie wszystkich zbiorników balastowych sprężonym powietrzem, co pozwoliło na zwiększenie wyporności okrętu. Dzięki zastosowanemu manewrowi okręt zaczął się powoli wynurzać. Po tym jak U B osiem ponownie znalazł się na powierzchni, uruchomiono silniki diesla. Voigt powrócił do miejsca wystąpienia usterki w celu podjęcia zaginionych członków załogi na pokład, ale udało mu się znaleźć tylko dwóch z nich, oficera wachtowego i sternika. Obserwator, który również znajdował się na pokładzie, najprawdopodobniej utonął. Po kilku dniach od uzupełnienia paliwa i po krótkim odpoczynku w niemieckiej bazie okręt ponownie wyszedł na patrol. Tym razem Voigt udał się w pobliże wyspy Lemnos, gdzie przeżył spore zaskoczenie. Jego oczom ukazała się jednostka, którą zidentyfikowano jako brytyjski krążownik H M S Tiger w towarzystwie pięciu załadowanych materiałem wojennym okrętów transportowych. Dowódca niemieckiego okrętu podwodnego doszedł do wniosku, że krążownik jest tu najbardziej wartościowym celem i przystąpił do zajmowania odpowiedniej pozycji do strzału torpedowego. Gdy nieprzyjaciel znalazł się w odpowiednim miejscu, Voigt odpalił torpedę. Po chwili ciszę nocy rozdarła głośna eksplozja, a w pobliżu zaczęły latać różne odłamki. W czasie, gdy kapitan Voigt razem ze swoimi ludźmi świętował wielki sukces w walce z Royal Navy, na dno szedł jednak nie krążownik, a brytyjski transatlantyk S S Merion, który z rozkazu brytyjskiej admiralicji został odpowiednio ucharakteryzowany, tak by przypominał Tigera. Niemcy odtrąbili wielki sukces i trzeba uczciwie przyznać, że mieli absolutną rację, bo na dno poszło dziewiętnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt ton. Tymczasem na początku czerwca niemieckie dowództwo postanowiło sformować nową flotyllę ubotów. Tak zwaną flotyllę konstantynopolitańską z siedzibą w dzisiejszym Stambule. Pomimo iż Niemcy planowali wykorzystanie okrętów na Dardanelach, to jednak U B osiem nie był w stanie prowadzić tam jakichkolwiek działań bojowych ze względu na silne prądy występujące na tym akwenie. Jednostkę postanowiono więc skierować na nieco spokojniejsze wody Morza Czarnego.
Początkowo okręt nie miał tam większych sukcesów, to znaczy żadnych sukcesów, ale dwunastego sierpnia podczas patrolu udało się dostrzec na Morzu Czarnym załodze okrętu podwodnego brytyjską jednostkę H M S Manica, która znajdowała się w odległości czterystu pięćdziesięciu siedmiu metrów od okrętu U B osiem, gdy jego załoga odpaliła torpedę. Ta przeszła pod dnem okrętu i nie stało się nic, bo Niemcy nie mieli jeszcze wówczas torped z zapalnikami magnetycznymi. Odpalono jeszcze dwie torpedy, ale okazały się one niewybuchami. W tych warunkach od dalszych ataków odstąpiono. Równie pechowe były kolejne próby zatopienia jednostek brytyjskich. W tych warunkach U B osiem wspólnie z siostrzanym U B siedem został skierowany do Warny w Bułgarii, gdzie obie jednostki dotarły we wrześniu tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Ponieważ Bułgaria dołączyła do grona państw centralnych, to w tym czasie okręty podwodne z niemiecką banderą mogły uczestniczyć w działaniach przeciwko okrętom rosyjskim działającym na Morzu Czarnym, gdzie działo się dużo. W charakterze improwizowanych baz dla wodnosamolotów Rosjanie wykorzystywali tam między innymi dwa okręty Almaz oraz Imperator Mikołaj pierwszy, które dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset piętnastego roku przeprowadziły uderzenie na Warnę oraz inne porty u wybrzeży Bułgarii. W nowych warunkach niemieckie okręty podwodne zostały skierowane do prowadzenia operacji bojowych przeciwko flocie rosyjskiej. Pomimo iż załodze okrętu podwodnego U B osiem nie sprzyjało szczęście, to jednak Rosjanie na samą wieść o pojawieniu się w rejonie bułgarskiego wybrzeża niemieckich okrętów podwodnych zdecydowali się wycofać z akcji bombardowania bułgarskiego wybrzeża. Wynikało to z tego, że na Morzu Czarnym Imperium Rosyjskie nie miało wówczas odpowiednich środków przeznaczonych do zwalczania okrętów podwodnych. Niemcy nie mieli jednak szczęścia na Morzu Czarnym, a załogi okrętów U B siedem i U B osiem zaczynały się nudzić. W tych warunkach zaczęto podejmować różnego rodzaju kroki w celu albo wycofania wspomnianych okrętów z Morza Czarnego, albo znalezienia im jakiejś innej roboty. Ostatecznie jednak zdecydowano, że oba okręty zostaną sprzedane Bułgarom, ci jednak zrezygnowali z zakupu okrętu U B siedem i kupili tylko U B osiem. dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset szesnastego roku okręt podwodny U B siedem stał się bułgarskim podwodnikiem numer osiemnaście, który dołączył do floty bułgarskiej w obecności następcy tronu Borysa oraz księcia Cyryla pierwszego.
którzy na jego pokładzie udali się do Euksinogradu, czyli letniej rezydencji tamtejszej rodziny carskiej. Podczas wykonywania rejsów pod bułgarską banderą okręt przeszedł przezbrojenie, dostał działo pokładowe kalibru czterdzieści siedem milimetrów oraz karabin maszynowy przeznaczony do obrony przed samolotami nieprzyjaciela. Pierwszy patrol pod nową banderą wykonano w dniach czwartego piątego lipca tysiąc dziewięćset szesnastego roku, gdy podwodnik numer osiemnaście patrolował w rejonie przylądka Szabla oraz Mangali. Okręt podwodny regularnie patrolował na odcinku Warna, Kaliakry, Mangala, Konstanca, następnie przechodził do rejonu Burgas i Sozopol, po czym wracał do Warny. szóstego września tysiąc dziewięćset szesnastego roku załoga bułgarskiej jednostki napotkała na dwa rosyjskie niszczyciele, Bystry i Gromki, które jednak nie zdołały wyrządzić podwodnikowi numer osiemnaście większych szkód. Znacznie częściej natomiast podwodnik numer osiemnaście spotykał się z rosyjskimi okrętami podwodnymi, a szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset szesnastego roku brał udział w odpieraniu rosyjskiego uderzenia na Bałczik. Po wycofaniu się Imperium Rosyjskiego z wojny, rola okrętów podwodnych i Bułgarii, czy w ogóle floty na Morzu Czarnym uległa znacznemu ograniczeniu, jednakże Bułgaria należała do grona pokonanych państw centralnych i na mocy porozumień pokojowych musiała zrzec się swojej floty okrętów podwodnych, w tym podwodnika numer osiemnaście, który dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku został przekazany Francuzom. Ci zaś odholowali go do Bizerty, gdzie okręt został zezłomowany w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Dziś natomiast jest jeszcze jedna wersja dotycząca tego, jak potoczyła się historia podwodnika numer osiemnaście. Otóż prawdopodobnie okręt został wyprowadzony na morze z portu w Konstantynopolu i następnie został zatopiony. Wiele na to wskazuje, ponieważ siódmego lipca dwa tysiące jedenastego roku dowódca bułgarskiej marynarki wojennej, kontradmirał Plemen Manuszew ogłosił, że natrafiono na zatopiony okręt podwodny, który został odkryty w dwa tysiące dziesiątym roku trzynaście mil na południowy wschód od Warny na głębokości trzydziestu metrów. No i okazało się, że jest to rzeczywiście okręt podwodny numer osiemnaście. Najprawdopodobniej jednostka ta została zatopiona przez własną załogę, ale nie jest to do końca pewne, ponieważ brakuje wiarygodnych danych. Tak czy inaczej, Mam nadzieję, że ta historia Państwa zainteresowała. A jeśli tak było, to oczywiście zachęcam do wspierania kanału. Zachęcam również do zaglądania na kanał główny, na którym poruszam tematykę związaną z lotnictwem wojskowym. Wszystkiego dobrego, cześć i czołem. Aha, jeszcze jedno. Możecie mi postawić wirtualną kawę albo wesprzeć mnie na Patronite. Linki w opisie. Cześć.